Tu jeszcze jedne, czyli 3 kg orzechów nerkowca. A to mam do przetestowania bób prażony. No i masełko orzechowe. A nie, to jest tahini. Także mam nową firmę, mam nowych dostawców, u których opłaca się kupować to, co przed chwilą sobie zakupiłam. Jest to pierwsza część moich zapasów uzupełniania mojej spiżarni w sezonie jesienno-zimowym. A to moja druga część. Z tej fakturki paragonu bardzo trudno jest wyczytać ceny, bo tu jest bardzo dużo liczb. No i niestety nie da się połapać, co ile kosztuje jakieś waty, brutta, netta. No, ja nie jestem w stanie nawet tego tutaj przeczytać. Ważne, że zrobiłam inteligentne zakupy i wszystko się tu zgadza. Jest to naprawdę moje ostatnie zamówienie online w sezonie jesienno-zimowym, takim typowo pod spiżarnię, ponieważ to, co tutaj zamówiłam, służy do tego, aby uzupełnić całą moją spiżarnię i będę posługiwać się dokładnie tymi produktami, które mam w spiżarni, bo jest tam dość sporo produktów, <laughs> których nie używałam przez ostatnie kilka miesięcy, więc jest okazja, by je zużyć.
Tutaj mam chrupki do przetestowania, bez cukru, bez glutenu i generalnie dosyć dobra jakość, tutaj nawet certyfikowane. Moje ulubione płatki jaglane, które starczają mi naprawdę na kilka miesięcy, 1 kilogram. Tutaj głównie zamówiłam mąki, bo mi się pokończyły i one też będą mi służyły w sezonie. Mąka z ciecierzycy 1 kg. Mąka gryczana 1 kg. Mąka ryżowa też 1 kg. To są mąki do tego, by piec moje ulubione chleby bezglutenowe. Tutaj również zamówiłam sobie mąkę migdałową do słodkich wypieków i ciasteczek. Słonecznik aktualnie również jest teraz na mojej top liście i praktycznie cały czas go jem w połączeniu z kakałem i ogólnie do moich słodkich na szybko w 5 minut słodkości, przekąsek słodkich w postaci puddingów czy nawet spodów do ciast. Zamówiłam również kaszę pęczak, a miała być w sumie kasza jęczmienna. Jest tutaj napisane, że jest to omielane ziarno jęczmienne. No niestety nie to miałam na myśli. Chciałam kaszę jęczmienną kupić, a zamówiłam coś takiego. Więc po prostu będę to jadła pierwszy raz w sumie. <laughs> Pierwszy raz takie coś mi się przytrafiło, a kaszę jęczmienną kupię sobie po prostu w sklepie normalnie, bo w sklepach są kasze jęczmienne za 3 zł, więc mam również mąkę z tapioki. Ją stosuję do robienia na przykład właśnie pierogów. Teraz mam sposób na nią, by zrobić z niej mega super przepyszne spody do pizzy z patelni, które są na bazie mąki, mieszanek mąk bezglutenowych, mąka parzona. Naprawdę ona jest mega świetna, dodaje taką elastyczność, że naprawdę polecam ją w kuchni. Tutaj zamówiłam sobie również komosę ryżową, bo ją uwielbiam. No po prostu uwielbiam ją.
Dodatkowo również kupiłam do przetestowania takie batoniki, bo były chyba za złoty ileś, za złoty 40. Jest napisane 100% owoców. No, kosztuje. Chciałam zobaczyć, jaka to jest wielkość, no i w sumie są w porządku. Myślę, że nawet będą ok. Też są do przetestowania. I tu mamy jakieś słoiczki. Aha, tutaj jeszcze coś mam. Aha, i gumy też sobie chciałam przetestować. Na bazie ksylitolu. Widzę, że to są jakieś saszetki. No, będę nagrywać również filmik i będę testować te produkty, ponieważ wybierałam produkty najbardziej naturalne, najbardziej takie, no najzdrowsze ze strony, które wspierają wegan, są po prostu zdrowsze. Teraz moja gra życia rozchodzi się o olej kokosowy, bo nie mogę teraz nigdzie znaleźć oleju kokosowego. <laughs> A tutaj mam 900 gramów, bo nie ma kilogramowych nawet online. 900 gramów kupiłam chyba za 18 zł, więc mega się opłaca. W innych sklepach szacunkowo 300 ml kosztuje już ogólnie 12 zł. W Biedronce było najtaniej, bo było 500 gramów za 10 zł 45 groszy. A tutaj mam 900 gramów za 18 zł. No i kupiłam w sumie 2 razy 900 <laughs> gramów, więc wychodzi prawie 3 kilo. No i masełko też udało mi się w sumie znaleźć na tej stronie dokładnie za taką samą cenę, gdzie mniej więcej właśnie kupuję. Tutaj też jest 900 gramów. Pierwszy raz będę próbować tej firmy, ale widzę już, że jest naprawdę mega super. 100% orzech ziemny i też 900 ml. Kupiłam w rozsądnej cenie, bo chyba za 17 zł. On ogólnie waha się między 16 a 18 zł. Więc super, że udało mi się zamówić z jednej strony właśnie tyle produktów, które akurat potrzebowałam na tu i teraz, na już i na wczoraj. I dodatkowo jeszcze tutaj znalazłam, bo zamówiłam również sobie meliskę do picia na oczyszczenie mojej skóry, na oczyszczenie mojego organizmu od wewnątrz. Tak wygląda moje poświęcenie się, by żyć w pełni zdrowiu, wolności, radości, młodości i długowieczności. To są mąki bezglutenowe, bez glutenów, bez pulchniaczy.
Mąka migdałowa. Słodkości do przetestowania. Tu mamy zdrową meliskę do picia jako ziółko. Moje ulubione masło orzechowe 100% naturalne. I oleje kokosowe 2 razy 900 ml. Tak wygląda nowoczesny sklep z dostawą do domu. Zaczynam najpierw od takich podręcznych pojemniczków do kuchni. W sensie, że w kuchni mam takie pojemniczki podręczne. Są to produkty, które są właśnie podręczne, które najczęściej używam w kuchni. Nasiona chia. Nasiona chia, moje ulubione płatki jaglane. Moja ulubiona kasza jaglana królowa wśród kasz. Tu jest kaszka kukurydziana, czyli jest tutaj rozdrobniona kukurydza. Jest świetna również jako takie posiłki dla bobasków. Można przyrządzić taki fajny krem budyń. Moja ulubiona komosa ryżowa. Uwielbiam po prostu komosę ryżową. Jem ją po prostu do sałatek. Sałatek w sensie sałaty. Tutaj mam podręczną mąkę z ciecierzycy. Dodaję ją do różnych takich wypieków pod patelnię na oleju, bo szybko się po prostu zetną i nadaje stabilną konsystencję. Z ziarna sezamu. To jest słonecznik, ziarna słonecznika. Tutaj są płatki drożdżowe nieaktywne, stosowane w produkcji sera roślinnego, sera wegańskiego. Chipsy kokosowe, wiórki kokosowe niesiarkowane. Tutaj akurat jest karob, jest to inna odmiana kakao.
Mąki jaglanej nie dokupywałam, bo ją można kupić w sklepie i za grosze i ją zblendować w każdej chwili. Mąka gryczana do chleba, mąka z ciecierzycy do chleba, do wypieków roślinnych i do panisse, czyli do roślinnych frytek. Mąki kukurydzianej też nie dokupywałam na sezon jesienno-zimowy, bo nie potrzebuję. I mąka jęczmienna też nie dokupywałam, bo ją też można sobie zblendować z produktów sklepowych. Tyle mąk na sezon jesienno-zimowy mi wystarczy i będę przyrządzać z nich pyszności. Oczywiście zdrowe. One dosłownie zastępują mięso, smakują dokładnie jak mięso. Jak się je przyrządzi pod kotlety schabowe, to normalnie smakują jak kotlety schabowe. Także tak prezentuje się moja spiżarnia w sezonie jesienno-zimowym 2025. Nie chcę jej jakoś zbytnio wyposażać, ponieważ chcę cieszyć się z tego, co mam. Tutaj jeszcze mam ostatnio kupiony agar. Agar jest to zamiennik roślinny żelatyny, która pochodzi od zwierząt. Tam mam również różne takie jeszcze. Tutaj mam mąki, które wcześniej właśnie pokazywałam, prezentowałam. Tutaj w salonie jest dalsza część mojego wyposażenia kuchennego. Dorobiłam sobie z kartonu. Z kartonu sobie dorobiłam. Tam większość jest makaronów takich roślinnych, bezglutenowych. Tutaj mam te kotlety sojowe. I dodam jeszcze, że mam tutaj w ilości ogromnej ciecierzycę, którą uwielbiam. Tutaj znajduje się moja piwnica na pierwszym piętrze, ponieważ piwnica normalna, gdzie trzymam takie podwójne kopie, gdzie kupowałam produkty, to mam normalnie w piwnicy, a tutaj jest piwnica górna. To są różne właśnie produkty, które nie wykorzystałam, nie przesypałam ich do pojemniczków, dlatego są tutaj.
A tutaj znajdują się produkty takie dosyć ekskluzywne, a także produkty nowe, których jeszcze nie otworzyłam. Tutaj akurat jest cukier trzcinowy, którego nie otworzyłam i prawdopodobnie go już nie otworzę. Tutaj mam nową maczę. A tutaj te wcześniejsze batoniki do przetestowania. No i w sumie orzechy, tutaj też są orzechy, z tego co widzę, orzechy ziemne. To też po prostu, no mówię, to są produkty takie typowo ekskluzywne, takie droższe lub produkty, które jeszcze nie otworzyłam. Kopie produktów lecą do piwnicy. Tutaj trzymam produkty podręczne. Moje top produkty, masło orzechowe i miód, póki co jeszcze, bo poluję na agar, poluję na syrop z agawy oraz klonowy. Tutaj znajduje się moja przyszła herbaciarka. Aktualnie muszę zrobić tutaj również aktualizację. To są zmielone nerkowce. W tym trzymamy zmielone nerkowce, które praktycznie codziennie spożywam. To jest macza, którą muszę przerzucić gdzie indziej i tutaj dorzucić podręczne nerkowce, ale już nie zmielone. Tutaj jest pasta sezamowa, też jest jeden z moich top produktów, z moich maseł orzechowych. A tutaj jest młynek, w którym mielę sobie tak naprawdę nerkowce i no wszystko. Wszystko takie drobne, takie ziarna, orzeszki. Akurat zblenduję, bo potrzebuję.